Widzę tutaj na ulicy Jeziornej już zbiera nam się coraz więcej kibiców. Przypominam, dzisiaj na dystansie olimpijskim, który właśnie w tym momencie się rozgrywa. Na etapie rowerowym mamy dwie pętle, czyli za około, myślę, teraz już dwadzieścia minut będziemy mieli tutaj czołówkę. No i będziemy śledzić sobie, jak nam się ten wyścig w dniu dzisiejszym, proszę Państwa, rozgrywa. Ja przypominam, Łukasz Kisło i Przemek Topolewski to zawodnicy, którzy prowadzili po etapie pływackim. Wśród pań Kasia Czerwińska na prowadzeniu. W tym momencie na rower wskoczyła jeszcze jedna pani, Magdalena Mieścicka. Magdalena dzisiaj startuje oczywiście w towarzystwie swojego męża Łukasza. Także jak Państwo widzicie, bardzo, bardzo rodzinnym sportem jest ten triatlon dla każdego tak naprawdę. No bo dzisiaj oczywiście startują panowie, startują panie, startują także najmłodsi zawodnicy. No ale najbardziej cieszy chyba to, że aż tak wielu, wielu kibiców dzisiaj jest tutaj z nami w Pniewach. No, proszę Państwa, patrzę sobie na listę startową. Bardzo, bardzo dużo osób przyjechało do nas z Poznania. No ale mamy także zawodników na przykład Kędzierzyna Koźla, oczywiście pan Stanisław Zajfert, czyli bardzo znana postać w polskim triatlonie, wyjątkowo doświadczony zawodnik, także jest z nami tutaj w Pniewach, no i rywalizuje z dużo młodszymi od siebie zawodnikami. No dzisiaj przypominam, pan senator Jan Libicki ufundował statuetkę dla najstarszego zawodnika. No proszę Państwa, triatlon to jest sport, który łączy pokolenia latków. Mamy tutaj nawet paru siedemdziesięciolatek. No i proszę Państwa, teraz, teraz to się porobiło tutaj, ale duża grupa. No myślę, że dwudziestu kilku zawodników. Nie wychodzimy, proszę Państwa, na trasę rowerową. No ci zawodnicy teraz walczą między sobą o jak najlepszą pozycję do nawrotu. Zwalniamy, zwalniamy, zwalniamy. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj się sprawnie zabiorą. No i dwóch, czterech, sześciu, ośmiu, dziesięciu, dwunastu, czternastu zawodników i zawodniczek, bo tutaj widzę Magda Mieścińska, też w tej ekipie kolejna pani, która rywalizuje dzisiaj z nami tutaj na dystansie olimpijskim. Proszę Państwa, szybkie obliczenia i wydaje mi się, że w okolicach godziny i dwudziestu kilku, dwudziestu myślę, minut, jeżeli chodzi oczywiście o czas wyścigu. W tym momencie będziemy mogli spodziewać się tutaj czołówki zawodników. Łukasz Kisło i Przemek Topolewski, przypominam, to...
No dawaj, Maciej.
No i proszę, kolejna pani tutaj ciągnie czterech panów. No i z numerem sto siedemdziesiątym siódmym Joanna Żmich-Furmaniak z Bydgoszczy. Joanna jakby teraz się spięła, no to jeszcze dogoni tą grupkę, no i złapie tam koło i będzie mogła odpocząć. No a może do pani, pani Joanny dojedzie Rafał Jakubczyk, no i wtedy we dwoje ci zawodnicy powspółpracują trochę, no i dojadą do tej większej grupki, gdzie oczywiście, tak jak mówiłem już wcześniej, można się schować przed wiatrem. siedemdziesiąt procent oporów na rowerze, czyli znakomita większość tego, co zawodnik musi pokonać, to są opory powietrza, no a chowając się za kim można o kilkadziesiąt procent te opory zmniejszyć. Jeżeli jest zawodnik, który dobrze robi, na jego plecach przejechać nawet całą trasę rowerową. Oczywiście dzisiaj dużo debiutantów, więc nie ma co tutaj oczekiwać, że jakaś wyjątkowo dobrze ułożona współpraca będzie na trasie rowerowej panowała. No ale podstawowa zasada jest taka, że zawodnicy jadą gęsiego No i każdy z nich daje trzydziestosekundowe do minuty, powiedzmy to zmiany, w zależności od tego, jak mocny dany zawodnik się czuje. Bartosz Wilczak, mam tutaj informację, Bartosz jest z Pniew, więc reprezentant gospodarzy. Bartosz, gratulacje, trzymamy kciuki za kolejne kilometrów, kolejne dwadzieścia kilometrów trasy rowerowej. Tak, wasz tata? No to fajnego macie tatę triatlonistę już teraz. Ja przypominam, sto siedemdziesiąt trzy osoby wystartowały dzisiaj na dystansie olimpijskim. Dwie osoby wycofały nam się po pływaniu. Najprawdopodobniej warunki dla nich trochę za ciężkie jak na debiut, ale spokojnie będą jeszcze okazje. Na przykład w przyszłym roku będzie można tutaj w Pniewach porywalizować. W tym momencie Grzegorz Wolnik także ruszył już na kolejną pętelkę. I Maciej Mikołajewski także jest już z nami na ostatnich dwudziestu kilometrach trasy rowerowej. No i proszę Państwa, już wracamy z komentarzem. Mamy dwóch pierwszych zawodników w boksie i właśnie w tym momencie dwóch kolejnych. Robert Stępniak, proszę Państwa, a wraz z nim z roweru zsiada Krzysztof Ziętek z Gniezna, więc już dwóch pierwszych zawodników na trasie biegowej, dwóch kolejnych właśnie w tym momencie dociera do strefy zmian. Kilka minut różnicy. No, zobaczymy, czy Robert Stępniak, myślę, to on głównie będzie na tym biegu gonił w tym właśnie momencie. Jeszcze jeden zawodnik, Tomasz Kosicki. No tak wygląda nasza, proszę Państwa, pierwsza, a więc Przemek Topolewski ściga Łukasza Kisło. Tych dwóch zawodników jest już na trasie biegowej. Za nimi Robert Stępniak, Krzysztof Ziętek, na miejscu piątym Tomasz Kosicki.
W tym momencie do strefy zmian z numerem dwudziestym siódmym dociera także Łukasz Dziuwaty, zawodnik z Citizen Poznań. No i proszę Państwa, teraz ta większa czteroosobowa grupka ostatniej prostej. Zobaczymy, jak ci zawodnicy poradzą sobie z zejściem z roweru. No, proszę Państwa, jest też Kasia Czerwińska. Myślę, że to Kasia tutaj jest najbardziej doświadczoną zawodniczką. Proszę bardzo, już zeskoczyła. No i właśnie zgodnie z przewidywaniami Kasia jako pierwsza z tej drugiej grupy, z tej dużej grupy wbiega do strefy zmian. Wielkie brawa dla tych zawodników, nie ma co tutaj się oszczędzać, trzeba ich do boju cały czas zagrzewać. Widzę też Tomasz Zdanowski zaraz za Kasią Czerwińską trafia do strefy zmian. Jeszcze jeden, proszę Państwa, zawodnik z Poznania. Trochę na temat historii. Już w latach osiemdziesiątych odbywały się w Polsce pierwsze triatlony, no i właśnie, bo miały one oczywiście miejsce w Wielkopolsce, bo dokładnie w podpoznańskim Kiekrzu. Z numerem dziewięćdziesiątym drugim do strefy zmian kieruje się właśnie Marek Markiewicz, zaraz za nim dwóch kolejnych zawodników, sto czterdzieści pięć i siedemdziesiąt cztery. Szukam sobie nazwisk na liście startowej. Marek Strogulski, to już, proszę Państwa, ten pierwszy zawodnik, i Włodzimierz Krawczyk zaraz za nim. Zmiany dociera także teraz Artur Kumiszczo. No, ci Państwo, którzy są teraz w okolicy Belki, możecie Państwo zauważyć naszym bardzo lubić nie mówię, tak bardzo mówić nie lubię. Oczywiście bardziej skupiam się, co jest aktualne, co jest bieżące i to rozwiązać odwieczny spór o to, który sportowiec jest tym najlepszym. No bo pływacy mówili, że to oni są najlepszymi sportowcami. Oczywiście kolarze też cieszyli się największą wydolnością, no ale maraton to też jest oczywiście i w ogóle lekkoatletyka to jest królowa, jeżeli chodzi o sporty. No ale jak rozstrzygnąć, który z tych trzech sportowców jest najlepszy? Ano w taki sposób, że można to wszystko połączyć i wyłonić triatlonistę najlepszego. Proszę Państwa, na, na, na biegu pojawia się już nasz prowadzący, jest pilot, no i z numerem pięćdziesiątym dziewiątym Łukasz Kisło. On pomachał tutaj do nas na nawrocie, już poleciał na... na... No jest, jest Przemek Topolewski, sto pięćdziesiąt dziewięć, Przemek.
Wygląda dobrze. Trochę go tutaj jeszcze zagrzejemy, trochę braw od kibiców. Widziałem sobie, przybili piąteczkę Łukasz Kisło i Przemek Topolewski. To oczywiście rywalizacją, ale najważniejsza jest dobra koleżeńska zabawa. Kolejni zawodnicy docierają do nas już po etapie rowerowym. Przemysław Dysarz jest już razem z nami. Teraz, proszę Państwa, grupki, które się tworzyły na etapie rowerowym, no one teraz będą trochę się rozbijać. Każdy z tych zawodników walczy do ostatniego kilometra właśnie po to, żeby jak najlepszą pozycję do biegu sobie wypracować. Tutaj mogą mieć miejsce takie ataki na ostatnią chwilę, no bo zawodnicy przez większość dystansu współpracowali, tak żeby inne grupki do nich nie dojechały, no ale jak już przewagę udało się utrzymać, no to wtedy można atakować swoich towarzyszy z grup. Magda Mieścicka też jest już z nami z uśmiechem na ustach. Magda, dobrze ci idzie. Łukasz jest za tobą dobre kilka minut, więc teraz musicie mocno pościgać się na bieganiu. Jest też Mikołaj z Poznania. Dawaj, Robert. Niestety nie patrzyłem, powiem Ci za chwilę. Na następnej pętli będziemy próbowali jakieś różnice. Że, że Robert, przepraszam, Stępniak dobrze tutaj sobie radzi na tym biegu, całkiem solidne tempo. No i myślę, że do Przemka Topolewskiego nadrabia. Ja przypomnę, że Robert Stępniak to także jest organizator zawodów sportowych w Polsce. Robert już od wielu lat organizuje jedne z pierwszych zawodów na
Dajesz, Maciej.
Patrzcie, czy tata patrzy w tą stronę, czy wybiega.
Rzeczy na zegarze godzina czterdzieści dziewięć i trzydzieści sekund. No i poczekamy na trzeciego aktualnie zawodnika, Roberta. Tylko pływanie i bieg. No i w tym starcie o godzinie dwunastej wystartują najmłodsi, czyli dzieci. O dwunastej trzydzieści mamy akwatlon młodzieży, a o godzinie trzynastej piętnaście startujemy z dystansem sprinterskim. No proszę Państwa, godzina pięćdziesiąt dwa w tym momencie, a więc dwie i pół minuty ma Robert Stępniak. No trochę więcej, no jeszcze tutaj te kilkanaście sekund upłynęło. Dwie minuty czterdzieści pięć sekund straty. Dasz radę, Robert? Powalcz, powalcz. Dwie godziny czterdzieści pięć sekund, a możemy tutaj trochę się w takich statystyków pobawić. Nie planował tego startu. Powiedział mi generalnie przed dzisiejszą imprezą, że no zobaczył taka fajna impreza w Pniewach niedaleko, no i Robert tutaj do nas przyjechał. Z numerem sto siedemdziesiątym drugim Stanisław Zajfert. O, Stanisław im starszy, tym mocniejszy.
Proszę Państwa, Magda Mieścicka cały czas walczy, trzecia pani. No, ściga jej mąż Łukasz. No i zobaczymy, jak ten rodzinny pojedynek dzisiaj się zakończy. Kto będzie zmywał w tym tygodniu naczynia. No i proszę Państwa, teraz coraz więcej, coraz więcej zawodników na tym etapie biegowym nam się pojawia. Wydaje mi się, że nasz ostatni zawodnik też już wyruszył na drugą pętlę etapu rowerowego. Ja, proszę Państwa, tylko przypomnę, patronatem honorowym dzisiejsze zawody objęli starosta powiatu szamotulskiego Józef Pasiewicz, także burmistrz gminy Pniewy, dzisiaj reprezentowany przez swojego zastępcę Józefa Ćwiertnię. Jest z nami oczywiście pan senator Jan Filip Libicki, który ufundował statuetkę dla najstarszego zawodnika. Proszę Państwa, kolejni zawodnicy z czołówki Tomasz Kosicki, no i Katarzyna Czerwińska. Tomasz Zdanowicz też wysoko, to są, proszę Państwa, zawodnicy z pierwszej dziesiątki. No, proszę Państwa, jak wspominam, dzisiaj jeszcze przed nami duże emocje, jeżeli chodzi o sprint, ale teraz chwila przerwy, bo Łukasz Kisło właśnie w tym momencie rusza na ostatnią pętlę biegową.
No i Łukasz tutaj, no myślę, że już spokojnie obronił się przed Przemkiem Topolewskim. No i teraz pewnie, pewnie zmierza po zwycięstwo. No my zobaczymy, proszę Państwa, czy Przemek Topolewski, ten zawodnik, który biegnie aktualnie na drugiej lokacie, no czy on z kolei wybroni się przed Robertem Stępniakiem. Robert miał dwie godziny, dwie minuty czterdzieści pięć sekund straty. No a teraz będziemy mierzyć, jak to wygląda na jedno kółko przed finiszem. No, proszę pana, proszę Państwa, kolejne panie. Wielkie brawa dla pań. Ja osobiście chciałbym, żeby jeszcze więcej kobiet startowało na trasach triatlonowych w całym kraju. Jak widzicie, szanowni Państwo, panie też są pamiątkowe medale. Robert Stępniak w tym właśnie momencie. I proszę Państwa, brawa od zawodników dla kibiców. Dlatego tym bardziej chyba kibice powinni tych zmęczonych zawodników dopingować. A na mecie medale wręczać będą dzisiaj nasi gospodarze. Jest z nami senator Jan Filip Libicki. Razem z nim jest zastępca burmistrza gminy Pniewy Józef Ćwiertnia, a także zastępca przewodniczącego Rady Miejskiej w Pniewach pan Paweł Prędki. I tych trzech panów będzie własnoręcznie taką naprawdę ciekawą pogodę. Ale w zeszłym roku trochę to jest Łukasz Mieścicki. Łukasz, ścigaj Magdę, bo będziesz zmywał. Wszyscy się tutaj emocjonują waszym pojedynkiem rodzinnym.
Dawaj, Bartku, dawaj!
Wyłanialiśmy twarz Triatlon Pniewy dwa tysiące piętnaście. Zosia Pieszak została finalistką naszego konkursu. No i Zosia dzisiaj także w gronie, w gronie debiutantów. Dobieg do mety już przygotowany. Jeszcze cały czas mamy tutaj zawodników po etapie rowerowym. Już schodzimy. Tak jest, tutaj przepisów musi stać się zadość. I teraz pani z numerem sto siedemdziesiątym ósmym Agata Bryndza z Giżycka już może się udać. Halo, halo, tutaj kolejna zawodniczka będzie musiała się wrócić do belki. No widzicie Państwo, to właśnie Zosia Pieszak, nasza twarz triatlonu Zosia, takie przygody, ale nie ma co się dziwić, bo jest debiut. Zsiadamy, zsiadamy panowie z rowerów. Jest kolejna, Państwa, ale patrzymy tutaj w kierunku trasy biegowej, bo tutaj nam się coraz więcej zawodników, a za chwilę, za chwilę powinniśmy zobaczyć Łukasza Kisło, proszę Państwa. Kasia dwa siedemset, dokładnie przed Kasią. No i Tomek Zanowski, Tomek, spróbuj jeszcze tutaj Kasię pogonić. dwa i pół kilometra przed wami. No i w triatlonie to jest fajne, bo tutaj ścigamy się nie tylko o te pierwsze, drugie, trzecie miejsce, czy miejsce w pierwszej piątce, czy miejsce w pierwszej dziesiątce, ale ścigamy się zawsze, bo, bo przede wszystkim ścigamy się sami ze sobą. Tutaj już, proszę Państwa, sto siedemdziesiąt trzy osoby pierwsze zwycięstwo odniosły, bo już wszyscy wystartowali i to już jest pierwsze ich zwycięstwo. Zobaczymy, ilu zawodników teraz dotrze do mety i będzie mogło pochwalić się pięknym, pamiątkowym medalem z Triatlon Pniewym dwa tysiące piętnaście. Jest Magda Mieścicka po raz kolejny z nami.
Dalej, Tomek, dalej, dalej, dawaj!
Jest Tomek Kosicki, zaraz za nim Filip Graczyk. No, proszę Państwa, tak jak mówiłem, triatloniści, ludzie z żelaza. Nie dość, że dobrze radzą sobie z tym dystansem, no to jeszcze podkręcają, podkręcają cały czas i walczą do ostatnich metrów trasy biegowej.
Dwie godziny siedem minut i trzydzieści sekund na zegarze zawodów. Na zegarze zawodów. No i zgodnie z przewidywaniami lada moment powinien pojawić się tutaj Łukasz Kisło.